A więc ludzie dalej się proszą, jak to jest możliwe, że to jest prawda? Ludzie nie dowierzają, ludzie myśleli, że to wszystko jest inaczej. Ludzie oglądając telewizję i oglądając i czytając media głównego nurtu myśleli, że w Hiszpanii to jest jakaś bida, że tam trzeszczy, że tam no, normalnie ludzi szczury jedzą, szanowni państwo. No taka jest narracja w mediach głównego nurtu i mówię wprost Hiszpanom, żeby się nie obrazili. To są media zagraniczne mówiące po polsku, mówię wprost. W znacznej części są to media zagraniczne piszące po polsku Polakom, żeby Polacy myśleli, że w Hiszpanii to jest jakaś tragedia i nie wiadomo co. Tak więc jak to jest możliwe, że zagraniczne korporacje, które w Polsce mogą płacić dwa razy mniej na rękę, sprzedają produkty w tych samych sklepach taniej w Hiszpanii aniżeli w Polsce? Ludzie pytają dalej, szanowni państwo, jak to jest możliwe? Ostatnio zrobiliśmy film, jak to jest możliwe, że nawet czekolada Milka jest tańsza w Hiszpanii aniżeli w Polsce, bo z tego co było, to tam mniej więcej chyba 3 euro przy kilogramie czekolady Milka mlecznej jest taniej w Hiszpanii. No ale Hiszpanowi trzeba właściwie zapłacić dwa razy więcej minimalną w takim sklepie. Oczywiście mówię o sklepie Auchan i jego tak jakby z naszego wizerunku odpowiedniku Alcampo. Wygląda jak Auchan, ma znaczek Auchan, ale nazywa się Alcampo i jest częścią tej wielkiej firmy Auchan. Tak więc jest to z naszego punktu widzenia no po prostu część Auchan, Auchan, Alcampo po prostu po hiszpańsku to chyba jest Auchan. Bo tam się sklepy nazywa po hiszpańsku. W Polsce trzeba się nazywać tu po francusku. Szanowni Państwo, ludzie pytają, jak to jest, że bułki, że różnego rodzaju wypieki są tańsze lub w tej samej cenie niż w Polsce. Jak to jest możliwe, że taniej kupić lub w tej samej cenie w Hiszpanii, z której nam się robi jakiś bieda kraj, ale z tego robią oczywiście zagraniczne media, które piszą po polsku nam tutaj. Jak to jest możliwe, że w Hiszpanii taniej kupisz wodę, kawę, banany, pomarańcze, mąkę, woda, mleko, ryby, jaja, ser, cukier, olej, ziemniaki, ryż, piwo, wino, wódę, a nawet czekoladkę, szanowni państwo, a jedyne ostatnio sprawdzane droższe rzeczy, tańsze rzeczy w Polsce, to w Polsce troszeczkę taniej kupimy kurczaka, albo trochę taniej kupimy o dziwo pomidory, ale te ceny pomidorów chyba to dlatego, że tam się chyba lokalnie, są te ceny lokalnie ustalane, tak mi się wydaje, dlatego tych pomidorów było tak mało, było to dziwne. Nie wiem, no i szynka u nas jest tańsza, to 30%, 40%, no ale z szynkami to jest różnie, bo jak nawalisz wody do szynki i soli i wszystkiego, no to taka z tego szynka, że tam szynki w mało w szynce jest, prawda, cukru mało w cukrze, złota w złocie, pieniądzu w pieniądzu. Szanowni Państwo, tak to właśnie wygląda. Zatem dzisiaj Ukażę rąbka tajemnicy znowuż, czy to tylko tak nam niechcąco wyszło, że właściwie większość produktów pierwszego użytku to kupimy w tej samej cenie w Hiszpanii, a nawet taniej. Jak to jest możliwe, szanowni państwo, że w Hiszpanii trzeba płacić na rękę, na płacy minimalnej w hiszpańskim Alcampo, czyli odpowiedniku Auchan w Polsce, bo to jest ta sama korporacja, a w Polsce można płacić dwa razy mniej, ale ceny już mają tam niższe, a prawie wszystkiego, a już za chwilę, dosłownie za pół roku, za rok, za 2 lata, przy takiej koniunkturze, prawda, no to wyniszczenia państwa polskiego, to już na pewno wszystko będzie tańsze w Hiszpanii, nie wspominając już o 10 razy tańszych nieruchomościach, licząc to w 30 lat. Szanowni Państwo, taka jest rzeczywistość w danym momencie w Polsce. I tak, i to nie jest w takich pięknych miejscach właśnie jak ta Teneryfa, którą widzimy teraz, czyli Wyspy Kanaryjskie. No tam jest po prostu tak tanio, tak jak widzimy to miasto i to nie są jakieś bezludzia i tak dalej. Proszę zobaczyć, jakie to są piękne, cudowne raje. To są raje, prawda? Proszę zobaczyć raje, prawda? Proszę zobaczyć, jak tam pięknie, to jest akurat na Teneryfie Santa Cruz, bo tam dużo takich właśnie basenów jest całorocznych, można sobie pływać w styczniu, w lutym, jak ktoś lubi, w takiej zimniejszy troszeczkę, prawda? Proszę zobaczyć, to jest Santa Cruz de Tenerife, wyspa Teneryfa, a tutaj mamy z drugiej strony obok wyspę Fuerteventurę, prawda? Wyspy Kanaryjskie. Proszę zobaczyć, Wyspy Kanaryjskie, Fuerteventura taka spokojna, proszę zobaczyć, niczym w południowej Afryce, bo to właściwie jest u wybrzeży Afryki. I tam każdy Polak, szanowni państwo, jutro może się przeprowadzić, może sprzedać swoje włości i pojechać sobie do Hiszpanii i sobie tam żyć. Proszę zobaczyć, jaka piękna Fuerteventura jest. No a jak ktoś chce taką wyspę z krzyczącymi Anglikami i pijanymi, no to może pojechać na Lanzarote. Też ładna wyspa, mała, mniejsza, prawda, no mało tam ludzi, bardziej, no Lanzarote to jest w ogóle już chyba tylko taka turystyka totalna, prawda, więc jak do mieszkania, no to do mieszkania raczej Teneryfa, raczej Gran Canaria, ewentualnie dla spokojniejszych ludzi, którzy nie potrzebują jakichś wielkich rozrywek, tylko właśnie takiej ciszy, takiej dziczy, to takiej dziczy pustej, prawda, no to Fuerteventura, no a Lanzarote takie mniejsze, prawda, no ale Fuerteventurę to można, z Lanzarote chyba na Fuerteventurę to pół żartem, pół serio to można przepłynąć wpław, bo ona tak blisko jest. Nie, się śmieję. Ale przechodzimy dalej, szanowni państwo, w takim razie, co dzisiaj sprawdzimy? Jaki sprawdzimy dzisiaj produkt? Sprawdzimy, wejdziemy na od razu szybka nauka języka hiszpańskiego, prawda? Sprawdzimy mięso. Mięso to carne, jak chili con carne. To jak chili con carne, no to wie co to jest chili con carne. Tutaj carne, proszę zobaczyć.
Carne.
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 Jak karny, jak karny w piłce nożnej, karny.
Carne. Carne.
Carne.
No, karny, czyli con carne. To ja jakoś tak, czyli con carne, czyli mięso.
Carne.
Mięso, chciałem zobaczyć wieprzowinę, no ale wieprzowina nam nie wyskakuje. To jest cerdo.
Cerdo.
Cerdo. Proszę zobaczyć, jaki to jest łatwy, fajny język ten hiszpański cały.
Cerdo.
Nic dziwnego, że 700 tysięcy Rumunów wyjechało do Hiszpanii. I sobie żyją fajnie w Hiszpanii, szanowni państwo. Tak więc zobaczmy, co zobaczymy dzisiaj. Pierwsze sprawdzimy i tutaj mięsko nam wyskakuje i przetłumaczamy na język polski jak zawsze, <clears throat> bo aż tak to nie znamy tego hiszpańskiego. No i mamy na przykład tacka z mielonym mięsem wołowym, prawda? Bezglutenowym. Nie wiem, czy w ogóle mięso wołowe jest glutenowe. <laughs> Dobra, i widzimy, po ile mamy mięsko wołowe, wieprzowe. No to też jest pytanie, z czego oni robią te mięso mielone. No i ile wychodzi za kilogram? 8,74 razy 4,4 średnia ostatnich tam 3 czy 4 lat. To jest 38 zł 45 groszy przy kilogramie. No przy dzisiejszym gigantycznym kursie, no to trzeba tak, wiecie, no dzisiaj jest zawalona ta złotówka 4,65, no to 40 zł i 68 groszy. No ja będę liczył 4,40, bo to jest nietypowe dzisiejsze zawalenie. No miejmy nadzieję, że to jest nietypowe. No ja tak, wiecie, finalnie jestem realistą, ale no tak myślę, tak chciałbym, żeby doszli do rozumu, ale czy dojdą? No, szanowni państwo, chciałbym wierzyć. Zawsze trzeba mieć jakąś wiarę w coś, bo bez wiary to człowiek, no co, nic nie zrobi, prawda? Chociaż z tego można jakieś szczęście sobie przyciągnąć. Proszę bardzo, 8,70, 8,74 razy 4,4, 38,45, tak? Czyli wołowinka w Hiszpanii, mięso mielone 38, a wołowina w... Zobaczmy, po ile jest wołowina, szanowni państwo, w Auchan w Polsce. Wołowinka mielona, po ile będzie? Nie mam wołowinki. Operacja się nie udała. Nie pokażemy ci, żebyś nie pokazywał, ile kosztuje u nas wołowina, bo nie chcemy się poniżać. Nie, żartuję. Wołowina, mięso. No weźmiemy mięso. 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 Powiązane wyszukiwania. Wyskoczy nam mięso.
Nie, no mamy mięso, jest cielęcina, proszę zobaczyć, cielęcinka. Weźmiemy cena od najniższej, tutaj od najniższej trzeba tak do góry. Ojej, i tu od przypraw nam aż wyskoczy, to jest tragedia jakaś totalna. To trzeba pojechać daleko. Z jednej strony ta nasza strona Auchan jest lepsza niż ta hiszpańska, ale ta nasza to ma zawsze tak dużo tych produktów wyrzuca. Widzicie, no jest problem, no nie będziemy tak szukać przecież tutaj nam wszystkie produkty z mięsem. Zaraz nam nawet batony z mięsem pokażę. Mięso mielone. Mięso. Jest mięso mielone. No i mamy akurat wołowe. Akurat nam wyskoczyło wołowe. Zobaczymy, po ile jest mięso mielone wołowe. No i mamy. O proszę bardzo, a nie, to Auchan mięso mielone z szynki, no to z świni. Czyli wieprzowina się nie liczy, bo my sprawdzamy wołowe. 30, o, mamy, proszę bardzo, Auchan mięso mielone wołowe 33,68, prawda? 33,68, 33,68. Przepraszam, wezmę łyczka herbatki. I od razu zapraszam wszystkich do zasubskrybowania tego kanału. Oczywiście zapraszam także do kliknięcia łapeczki w górę. Oczywiście zapraszam także do merytorycznego komentowania. I oczywiście zapraszam do zasubskrybowania mojego angielskojęzycznego kanału. Link podałem w opisie do mojego angielskojęzycznego kanału. Bardzo bym chciał zacząć tam już mocno nadawać, no ale tam trzeba 1000-1500 subskrypcji, żeby YouTube mocno wybijał te filmy na angielskojęzyczną sferę YouTube'a. Tak więc bardzo proszę, dziękuję i przechodzę dalej. No i po ile mamy te mięso w tej naszej Polsce? No to 33,68 za kilo, prawda? A po ile było to mięso, to jest takie najtańsze, a to mięso w Hiszpanii, sprawdźmy w Hiszpanii, no to 8,74, tylko czy to jest to najtańsze? Nie, to nie jest najtańsze mielone. Najtańsze mielone to jest takie jakieś firmowe. Zaraz znajdziemy takie, wiecie, z paluchem, czy tam z ptaszkiem. Tu jest jakieś takie, widzicie, z ptaszkiem albo z paluchem. Widzimy tu o po 9 jest. Po 8 widzimy taca z preparatem z mięsa. <laughs> Taca z mieszanym preparatem z mięsa. No to ja bym nie chciał zjeść tacy z mieszanego preparatu z mięsa. Szanowni Państwo, tak przetłumaczył Google po prostu. Mieszany preparat z mięsa. Preparat, czyli, bo tak tłumaczy, że preparat, czyli to się przyrządza, preperuje, prawda? Mięso mielone. Znajdźmy jakieś takie najtańsze, tak jak nam tam pokazuje. Tu mamy takie, no tu też jest roller. Widzimy, czyli nie takie z paluchem. No, szukamy po prostu najtańszego, a tutaj nie można kliknąć, nie widzę nigdzie żeby najtańsze nam wyskakiwało. Widzimy, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Bo to markowe jest, jak widzimy, ono jest troszeczkę jakby droższe tam o 1 euro tylko, prawda? O 1 euro. Tu mamy po 9,84, o 1 euro tylko, prawda? No ale jest jednak droższe. No popatrzcie, ile tego mięcha. Hiszpanie lubią sobie mięcho zjeść. Nic z tym dziwnego. Każdy mięcho lubi sobie zjeść, oprócz jakichś tam ludzi, którzy nie lubią. Nic nie mam do wegetarian. Każdy je co chce. Ja lubię mięso, jadam i będę jadał. Dobra, nie ma tańszego niż to. Nie ma u nich mięsa pakowanego tak, albo ominąłem, po prostu nie będę tego zanudzał, po prostu się pofarci. No widzimy, że tutaj roller Vulcano mamy 8,74, tak? Czyli jest mięsko za 8,74. 8,70. A, popatrzcie, będzie wtedy wołowe. A, tu nam wyskoczy kategorię. Tu nam wyskoczy, tu są kategorie, tutaj wołowe mięso będzie. To pamiętamy to 8,74 i wołowe mięso nam wyskoczy. No to zaraz będziemy wiedzieli tylko wołowe. Steki, nie steki. Oj, głodny się zaczynam robić. Głodny się zaczynam robić, jak na to patrzę. Czerwone, fajne, piękne mięsko. Pół żartem, pół serio, niedługo YouTube będzie banował za filmy z mięsem, prawda? <laughs> No tak może być. Jeżeli można zakazać różnych, różnistych rzeczy w ciągu dnia, to i można będzie zakazać reklamowania mięsa. Jeszcze niestety może dożyjemy takich czasów. No proszę bardzo, w ogóle mięso mielone nie wyskoczyło. W ogóle nie wyskoczyło, prawda? Tylko takie steki powyskakiwały, prawda? Steki, steki, steki. Cielęcinka, a cielęcinka krowa organiczna, proszę bardzo. A tutaj jeszcze mamy, widzimy, cielęcinka galicyjska do 10 miesięcy, cielęcina do 12 miesięcy, krowa W powyżej 48 miesięcy, organiczna wołowina, biała cielęcina do 8 miesięcy, roczniak. I widzimy, ile tu jest takich różnych, najróżnistych mięsek, prawda? Dobra, cofniemy do tyłu. Udało się. Będzie, że mięso mamy 4 zł tańsze od kilo. No ale wiecie, to jest różno z tym. Tutaj widzimy, dobra, jest 8,74 za wołowe mięsko.
U nas wołowe mięsko kosztuje za kilogram 33,68, no ale, czyli kilogram 33,60, trzeba pamiętać, ciekawe ile jest mięsa w mięsie. Czy my mamy więcej mięsa w mięsie? No bo wiecie, tu tłuszczu dodasz, tu jakieś tam wody, tu tam inaczej zważysz, tu z innego mięsa zmielisz to mięso, bo z czego wiemy, nasze mięso mielone jest robione. Dlatego ja staram się jak najmniej kupować, jak mogę, nie mięsa mielonego, tylko całe, żeby mi zmielili, bo nie wiesz, co ci tam mielą, prawda? Ale wróćmy do tego hiszpańskiego mięska. No przy 8,74 razy 4,4, no to 38 zł jest, tak? Ale przy kursie takim średnim 4,20, no to jest 36, a przy 4,15, no to jest 36, prawda? Czyli u nich mięso rzeczywiście kosztuje kilogram mielonego, jak widzimy, 37-38 zł, no a u nas 33. A u nas 33, 34, prawda? Czyli u nich 4 zł drożej. Tylko że tam się płaci na rękę dwa razy więcej, tak? Czyli mięso wołowe takie mają tańsze. A zobaczmy jakieś inne mięska może. Poszukajmy sobie jakiegoś innego mięska. Porównajmy tutaj kurczaki, żeśmy już porównywali. Może jakieś steki byśmy porównali, to by było dobre, prawda? Ile u nas stek wołowy? O, proszę zobaczyć, wołowy, prawda? I tu jest właśnie ten problem, że no widzicie, bo tu właśnie ci pokażę cielaczka, wiecie, galicyjskiego do 10 miesięcy, no i taki cielaczek galicyjski do 10 miesięcy, może on jest super drogi. Naprawdę, no tak to ja się nie znam. No ja wam powiem, chyba bym wolał zjeść cielaczka, cielęcinkę galicyjską do 10 miesięcy lub cielęcinę do 12 miesięcy, niż krowę lub woła powyżej 48 miesięcy. No nie, tak mi się wydaje. Albo organiczna wołowina, no nie, albo biała cielęcinka do 8 miesięcy. No nie, <laughs> no, wydaje mi się, że chyba ta jest tańsza i teraz jest problem. No wiecie, no tak na cenach wołowiny to się nie znam, to bym musiał mieć steakhouse, być totalnym fanem wołowiny, to mało kto się na tym zna i tylko trzeba mieć steakhouse, jakiś, wiecie, restaurację ze stekami, prawda? Stejki jeść. No dobra, mamy tu wołowinkę i widzimy wołowinka po ile za kilo taki stek? 16,95. Tutaj mamy steka antrykot. Antrykot z polędwicy wołowej 17,95. Tutaj mamy antrykot z polędwicy wołowej, idealna, widzimy 14,95. No, co mamy? Antrykot, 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 stek z polędwicy wołowej 14,95. A gdzie są te takie najlepsze steki?
To są gularze. O, mamy antrykot z polędwicy wołowej, widzimy po 21. Tu mamy steki wołowe specjalne do panierowania za 16,95. Takie steki wołowe z cielęcinką, ale gdzie są takie steki, wiecie, na grilla fajne? Kaszanka wołowa drugiej klasy. Ja bym reflektował o filety wołowe. Tu mamy antrykot 19,95. Tu mamy jakiś gulasz za 12. Filety z łopatki wołowej, taca z mięsem, filet z łopatki wołowej, steki z igieł krowich, 10, powiedzmy 10,95 z igieł krowych. Nawet nie wiem, które to jest rzeczywiście mięso, która to jest część mięsa, mostek wołowy, no bardzo dużo jest tego, no i sprawdźmy tego antrykota, przepraszam, stek dojrzewający, aha, to taki fajny, popatrzmy, ile oni mają steków, prawda, ile oni mają mięska, aż ślinka leci. Antrykot wołowy za 23. Dobra, te antrykoty, one były najtańsze. Porównamy antrykoty. Jeżeli antrykoty są w tej samej cenie mniej więcej, no to inne będą. Popatrzmy, z galicyjskiej, o, widzimy, wołowiny z HOG, galicyjska cielecinka za 14,95 za kilo. Czy to dużo? No wołowe po ile było? Po 8, prawda? A tutaj masz mięsko takiego, wiecie, steka i sobie go wcinasz, prawda? O, popatrzmy tutaj, przegrzeby wołowe specjalne do grillowania. Antrykot z białej polędwicy za 29, a biała polędwiczka najdroższa. No i tutaj mediolany z polędwicy wołowej. Dobra, sprawdźmy te początkowe antrykoty. Mamy tutaj popatrzmy, organiczne filety wołowe, specjalne grill 16,95, 16,95, obok mamy po 17,95, tutaj mamy po 14,95, 15,48, 14,95, 14,95, prawda? No to widzimy, po ile są najtańsze steki, po, nie wiem, 15 euro, widzimy po 16 euro, tak? Czyli 16 razy 4,4 to jest 70 zł za 70 zł za kilo, 70 i 40 groszy, a u nas steki, mięso mielone, będziemy szukać steki. No u nas nie będzie pewnie steków, a może będą steki. Steki, kotlety wołowe. Czy nam wyskoczą?
No widzimy, że właściwie no te wszystkie ceny, no i wino taniej kupisz, i piwo kupisz taniej, wszystko kupisz taniej, bułki. No u nas ten chleb był rzeczywiście tańszy jako taki, no bo tego chleba mamy dużo rodzajów, ale u nich za to te bułki mniej więcej w tej samej cenie były co u nas, prawda? Więc nie ma co się zbytnio jakoś tak przyczepiać, bo u nich bułki tańsze, u nas chleb tańszy, prawda? Załadowano 15 produktów, no i mamy steki. Po ile będą u nas steki? No 30, tu jest, nie, tu nie taki. Stek wołowy z antrykotu. No i mamy 139 zł, 115, 213. Stek BWT, stek BWT wołowy dojrzewający, 48, no nie ma. No tam były po 70 zł za kilo. Dobra, łuków, stek wołowy wzrost łuku, ale dobra, mamy antrykot, no to tam 70, a tu 65, taki tłusty stek wołowy z antrykotu bez kości za 65. Obok mamy stek minutowy z udźca wołowego za 62 zł. Tu mamy za 65. No, antrykoty po 65 są najtańsze. No najtańszy antrykot kosztuje 65 zł przy kursie 4,40, prawda? Przepraszam, tutaj w Polsce kosztuje najtańszy antrykot w Auchan, bo tylko takie wyskoczyły, widzicie, u nas tego mięsa, bo Polaków nie stać po prostu na wołowinę, no nie jemy wołowinę, bo nas nie stać, to się kiedyś szło do rolnika, łeb urąbywał, dawał ci cielaka i było załatwione, a dzisiaj to jest wszystko takie drogie, że wiecie, no tak jest jak jest, nie? Jest źle, jest tragedia. Szanowni Państwo, czyli tutaj tak, no widzimy, tu antrykoty mamy po 15,48, gdyby 15,48 razy 4,2 policzyć, no to jest 65 zł za kilo, tak? Mają po 4,2, po 4,4, no to jest 68 zł za kilo, tak? Tak? Po dzisiejszym naszym zawalonym kursie to jest 72 zł, ale to liczyć to jest bez sensu, przecież to jest, no to wiecie, to jest tylko chwilowe i to będzie out of date. No a u nas ile? U nas, no widzimy, że też ile, po ile były, tego nie liczymy, no antrykot, no 65 zł, no i no 65 zł, szanowni Państwo. No mamy tą samą cenę, widzimy, łuków, stek wołowy, antrykot bez kości, tak? 65. No to u nich też jest 65, jeżeli liczymy po kursie 4,20, tak? Po takim kursie. Jeżeli liczymy po kursie 4,30, no to jest po 66,56, tak? Czyli ta cena właściwie się nie różni, to w zależności od naszego kursu. Jak jest polska złotówka zawalona, no to u nich to jest troszeczkę drożej. A jak jest w normalnej cenie, no to jest w tej samej cenie, prawda? Taka jest niestety tragedia, że No, wołowina nawet jest w tej samej cenie, po prostu jest w tej samej cenie, a zresztą mają taki wybór cholerny, że widzimy, że jeżeli ktoś lubi wołowinę, to tylko iść do, widzimy, Auchan hiszpańskiego Alcampo i sobie tą wołowinkę tam, szanowni państwo, kupować i robić stejki, zajadać, jeść, prawda, i być szczęśliwym, popijać tanim, dobrym, pysznym winkiem od rolnika i zażywać słoneczka, szanowni państwo, w pięknych tutaj właśnie takich cudownych miejscach, szanowni państwo, gdzie ceny nieruchomości przez 30 lat wychodzą 10 razy taniej, prawda? I to nie są żarty, bo to robię te statystyki i żywność też jest po prostu w tej samej cenie albo tańsza, ale minimalna płaca, szanowni państwo, jest tam 2 razy większa, a dodatkowo, no, widzimy, nie trzeba gazu, nie trzeba tego, nie trzeba tamtego. I nie powołają cię tam, gdzie nie chcesz pójść, nie nakażą ci tam, gdzie nie chcesz pójść. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, zapraszam do klikania łapki w górę, merytorycznego komentowania, zapraszam do zasubskrybowania mojej angielskojęzycznej opcji kanału ekonomicznego. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia już wkrótce.